Wiecie, co to za dziwny pistolet? Już wam tłumaczę! Mianowicie nazywa się Welrod i jest brytyjską odpowiedzią na potrzebę wyposażenia jednostek specjalnych oraz sabotażowych w możliwie bezgłośną broń. Osiągnięto to poprzez zastosowanie poddźwiękowej amunicji 32 ACP oraz zintegrowanego tłumika, a także czterotaktowego zamka, dzięki czemu wystrzałowi nie towarzyszył dźwięk mechaniki broni w czasie przeładowania. Dodatkowo zintegrowany tłumik poza standardowymi komorami miał w środku trzy gumowe krążki, które jeszcze bardziej wyciszały pierwszy strzał i były skuteczne przez około 5 kolejnych strzałów. Pistolet Welrod, mimo że powstał w czasach II wojny światowej, to jest na wyposażeniu do dziś, a jego ostatnie udokumentowane użycie jest datowane na lata 90. i operację Pustynna Burza. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, jak brzmi wystrzał z tego pistoletu, to posłuchajcie.